K S G I na dwa I. Jest to separator sygnału analogowego prądowego zero przecinek dwadzieścia miliamperów lub cztery przecinek dwadzieścia miliamperów na dwa niezależne sygnały analogowe prądowe, także zero przecinek dwadzieścia miliamperów do cztery przecinek dwadzieścia miliamperów. Urządzenie zasilane jest napięciem dwadzieścia cztery wolty na zaciskach jeden i dwa. Następnie zaciski trzy, cztery i pięć tworzą obwód wejścia prądowego. Na zaciskach cztery i pięć można podać sygnał analogowy prądowy w zakresie zero lub cztery do dwudziestu miliamperów. Na zacisku numer trzy mamy dostępne pomocnicze napięcie zasilania dwadzieścia cztery wolty o maksymalnej wydajności trzydzieści miliamperów. Może ono posłużyć do zasilania przetwornika dwuprzewodowego pasywnego, który wówczas jest włączany między zacisk trzy i cztery. Obwody wyjściowe. W K S G I na dwa I występują dwa niezależne obwody wyjściowe sygnałów prądowych. Omówię pierwszy obwód, drugi działa identycznie. Na zaciskach dziewięć i dziesięć są dostęp-, jest dostępny sygnał analogowy prądowy zero przecinek cztery dwadzieścia miliamperów, który jest proporcjonalny do sygnału wejściowego. Jest separacja galwaniczna między obwodem wyjściowym a wejściowym oraz między zasilaniem. Także drugi obwód jest niezależnie separowany galwanicznie od obwodu pierwszego wyjściowego oraz ob-, ob-, od obwodu wejściowego i zasilania. Na zaciskach czternaście piętnaście mamy dostępny drugi sygnał zero przecinek cztery dwadzieścia miliamperów. Zatem oba sygnały z out jeden, out dwa można wykorzystać jako niezależne sygnały sterujące prądowe. Za pomocą zworki Z jeden dokonuje się wyboru zakresu sygnału wejściowego zero przecinek dwadzieścia miliamperów lub cztery przecinek dwadzieścia miliamperów. Jeśli zworka Z jeden jest ściągnięta, urządzenie traktuje sygnał wejściowy jako zero przecinek dwadzieścia miliamperów, a jeśli zworka Z jeden jest założona, urządzenie traktuje sygnał wejściowy jako cztery przecinek dwadzieścia miliamperów. Za pomocą zworki Z dwa ustala się zakres sygnału wyjściowego. Jeśli zworka Z dwa jest ściągnięta, wyjście pracuje w standardzie zero przecinek dwadzieścia miliamperów. Jeśli zworka Z dwa jest założona, wyjście pracuje w standardzie cztery przecinek dwadzieścia miliamperów. Takie samo jest znaczenie zworek Z W jeden i Z W dwa dla obwodu wyjścia drugiego out dwa. Należy zauważyć, że każdy z obwodów wyjściowych, pierwszy i drugi, traktuje sygnał wejściowy niezależnie, zatem za pomocą zworki Z jeden na obwodzie wyjściowym out jeden można ustawić sobie sygnał wejściowy zero przecinek dwadzieścia miliamperów, a w obwodzie drugim za pomocą zworki Z W jeden można wybrać sobie sygnał wejściowy jako cztery przecinek dwadzieścia miliamperów.
I urządzenie K S G I na dwa i będzie prawidłowo konwertować te sygnały z wejścia na wyjście. Zmontowałem przykładowy układ testowy służący do przetestowania konwertera separatora K S G I na dwa i. W skład układu wchodzi zasilacz dwadzieścia cztery wolty, zadajnik prądowy Z I dwadzieścia wraz z potencjometrem regulacyjnym, który umożliwia regulację prądu na wyjściu zadajnika w zakresie zero do dwudziestu miliamperów, wyświetlacz prądu wejściowego C czterysta dwadzieścia S. Wyświetlacz ten jest włączony pomiędzy wyjście zadajnika Z I dwadzieścia a wejście separatora K S G I na dwa i. Do zacisków cztery i pięć separatora wchodzi sygnał prądowy z wyjścia zadajnika Z I dwadzieścia poprzez szeregowo włączony wyświetlacz C czterysta dwadzieścia S. Będzie on wyświetlał prąd płynący w pętli wejściowej, czyli prąd wpływający do wejścia separatora K S G I na dwa i. Na zaciski jeden i dwa mamy podane zasilanie z zasilacza dwadzieścia cztery wolty. Zadajnik Z I dwadzieścia także jest zasilany z zasilacza dwadzieścia cztery wolty. I miernik prądu miliamperomierz ustawiony na zakres w miliamperach będzie, będzie pokazywał prąd na wyjściu pierwszym i na wyjściu drugim separatora. Po włączeniu zasilania w pętli wejściowej jest ustawiony w tej chwili prąd trzy miliampery. Można to zmierzyć, można ten prąd zmierzyć na wyjściu pierwszym separatora. Widać jest trzy miliampery, na wyjściu drugim także jest prąd trzy miliampery. Za pomocą potencjometru zwiększam prąd w obwodzie wejściowym separatora do wartości przykładowej pięć miliamperów. Mierzymy prąd na wyjściu pierwszym, jest pięć miliamperów, prąd na wyjściu drugim także jest pięć miliamperów. Zwiększam prąd w obwodzie wejściowym do ośmiu miliamperów. Na wyjściu pierwszym jest pięć miliamperów, osiem miliamperów, na wyjściu drugim także jest osiem miliamperów. Zwiększam prąd do wartości przykładowej dwanaście miliamperów. Na wyjściu pierwszym separatora jest dwanaście miliamperów. Na wyjściu drugim także jest dwanaście miliamperów. Zwiększam prąd do wartości przykładowej w obwodzie wejściowym szesnaście i pół miliampera. Na wyjściu pierwszym jest szesnaście i pół miliampera, na wyjściu drugim także jest szesnaście i pół miliampera. No i zwiększając prąd w obwodzie wejściowym maksymalnie do dwudziestu miliamperów, na wyjściu otrzymujemy także dwadzieścia miliamperów. Dalej w obwodzie drugim także dwadzieścia miliamperów. I z powrotem.
Mogę zmniejszyć prąd w obwodzie wejściowym poniżej trzech miliamperów, czego wyświetlacz C czterysta dwadzieścia S już nie pokaże. Także nie wiem, jaki ma w tej chwili prąd w obwodzie wejściowym, ale na wyjściu mamy jeden przecinek trzy miliampera. Założyłem przykładowo zworkę Z W dwa między zaciski siedem i osiem w obwodzie wyjścia pierwszego, co wymusza pracę tego wyjścia w zakresie cztery dwadzieścia miliamperów, a nie zero dwadzieścia miliamperów. I wówczas dla przykładowego prądu siedem i pół miliampera na wejściu, pracującym jako zero dwadzieścia miliamperów, na wyjściu otrzymamy prąd dziesięć miliamperów, a wyjście dwa pracujące bez żadnej założonej zworki pracuje w zakresie zero dwadzieścia miliamperów, czyli powtarza nam prąd z wejścia siedem i pół miliampera. Nieco odwrotna sytuacja będzie w przypadku założenia tylko zworki Z W jeden w obwodzie out jeden między zaciskami sześć i siedem. W tym momencie wejście jest widziane przez obwód pierwszy, obwód wyjściowy pierwszy jako wejście pracujące w zakresie cztery dwadzieścia miliamperów, a nie zero dwadzieścia miliamperów, przy czym samo wyjście pracuje w standardzie zero dwadzieścia miliamperów. I w tym momencie prąd z wejścia dziesięć miliamperów będzie konwertowany czy przetwarzany na wartość siedem i pół miliampera. Wyjście out dwa bez żadnej zworki, oczywiście bez zmian, powtarza nam prąd z wejścia. Przy założonych obu zworkach Z W jeden i Z W dwa w obwodzie wyjściowym numer jeden wyjście zachowuje się podobnie jak prąd, prąd na wyjściu zachowuje się podobnie jak prąd na wejściu, czyli jest powtarzany dziewięć dziewięć miliamperów, przykładowo dwanaście dwa, dwanaście dwa miliampery, prąd na wejściu piętnaście i pół, na wyjściu piętnaście i pół i dwadzieścia dwadzieścia, z tym, że poniżej wartości czterech miliamperów przy założonych obu zworkach Z W jeden i Z W dwa wejście i wyjście jest traktowane jako zakres cztery dwadzieścia miliamperów na cztery dwadzieścia miliamperów. W tym momencie, zmniejszając prąd wejściowy poniżej czterech miliamperów, wyjście nie będzie już zmniejszać swojej wartości poniżej tej, tego prądu minimalnego cztery miliampery. Tu możemy na wyjściu dwa sprawdzić, jaki prąd płynie w tej chwili na wejściu, gdyż jest on powtarzany.
Prąd na wejściu płynie w tej chwili przykładowo dwa i pół miliampera mniej więcej, a na wyjściu pierwszym mamy cały czas cztery miliampery. Dopiero po przekroczeniu wartości na wejściu prądu cztery miliampery wyjście zacznie zmieniać prąd, wartość wyjściową prądu zgodnie ze zmianami wartości wejściowego prądu. Zmierzę jeszcze napięcie na wyjściu zasilania pomocniczego, czyli na zacisku trzy w obwodzie wyjściowym względem masy tego zasilania zacisk numer pięć. Widać, że napięcie to wynosi nieco powyżej dwadzieścia dwa wolty, co jest wartością w zupełności wystarczającą do zasilenia przetwornika dwuprzewodowego pasywnego, który może być włączony między zaciski trzy i cztery i wtedy sygnał z tego przetwornika będzie konwertowany na sygnały wyjściowe out jeden i out dwa, sygnały prądowe pracujące w zakresie zero lub cztery dwadzieścia miliamperów w zależności od konfiguracji zworek Z W jeden i Z W dwa na obu sekcjach wyjściowych separatora.